Cześć, z tej strony Damian Squiddy, a w dzisiejszym odcinku coś, czego się kompletnie nie spodziewałem. Motocykl bez sprzęgła, ale nie żaden skuter, a M T zero dziewięć Y A M T z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Klasyczny naked z pazurem, ale teraz z automatyczną skrzynią biegów. Zapraszam do oglądania.
Prowadziliśmy motocykl do testów, miał być ścigacz, który się dziecinnie łatwo prowadzi, więc tutaj nie ma ani sprzęgła, ani gazu, po prostu odpychamy się nogami i, i lecimy po zakrętach.
<laughs> Ekstra. Na godzinkę.
Na godzinkę dokładnie. To, co dzisiaj czeka, to M T dziewięć z nową zautomatyzowaną skrzynią biegów, czyli opcja Y A M T, czyli Automat Manual Transmission. Pewnie już słyszałeś mniej więcej, na czym to polega. Klasyczne M T dziewięć, które jest pozbawione dźwigni sprzęgła oraz dźwigni zmiany biegów. W silniku zamontowane są dwa serwonapędy, dwa silniczki krokowe. Jeden odpowiada za szybką i precyzyjną zmianę biegów, jest połączony z quick shifterem, a drugi silniczek odpowiada za błyskawiczne wbijanie sprzęgła, czyli wysprzęglanie motocykla. Jak to działa? Maszynę odpalamy. Wersja Y M T właśnie jest systemem bezkluczykowym, więc bardzo fajna opcja.
Bezkluczykowo.
No i tutaj mamy informację, na jakim trybie jeździmy. Tutaj jest A T, czyli automat. Tutaj jest dynamika jazdy. Guziczkiem Mode możemy zmienić sobie dynamikę podstawową lub D plus jako bardziej zaawansowaną dynamikę, jakby charakterystykę troszeczkę mocniejszą. Zmieniając na manual w tym miejscu, przełączamy sobie już na opcję zmiany biegów za pomocą łopatek. I tutaj biegi zmieniamy sobie za pomocą tych dwóch dźwigienek. Oczywiście działają w dwie strony, więc możemy sobie zmieniać bieg w górę lub redukować za pomocą tego ruchu. Ale oczywiście możemy też robić to kciukiem. Bardzo fajna rzecz, warto potestować sobie. Według mnie osobiście automat do miasta, do relaksacyjnej, e, łagodnej jazdy, jeżeli chcemy sobie na motocyklu odpoczywać. Manual natomiast do takiego mocnego, szybkiego latania, gdzie faktycznie chcemy poczuć adrenalinę, chcemy poczuć tą precyzyjną zmianę biegów, chcemy poczuć tą szybkość działania i szybkość reakcji tej skrzyni. Oczywiście działa to tak, że jeżeli jedziemy sobie na automacie i w zakręcie powiedzmy nam ten bieg maszyna zmieni i czujemy, że wyjście z zakrętu jest za słabe, to walimy kciukiem, bieg redukujemy, nawet możemy zrzucić dwa biegi w dół i wyjść pełną mocą z zakrętu, e, tak żeby pomóc sobie w tym automacie, e, no żeby poczuć tą adrenalinę w czasie jazdy. Natomiast na manualu jest tak, że gdybyśmy jechali nawet na piątym czy szóstym biegu i zaczynamy hamować i chcemy go zdusić na maksa, to maszyna nam nie zgaśnie, tylko mimo wszystko automat sam zredukuje nam bieg.
Mhm.
Czyli nie dopuści do tego, żeby maszyna nam zgasła. Podobnie ruszanie na światłach, nie ma tutaj takiej opcji, dodajemy gaz i ona startuje idealnie, wyczuwa perfekcyjnie ten punkt puszczenia sprzęgła, wysprzęglenia i ruszenia, więc działa to mega precyzyjnie, natomiast oczywiście trzeba się do tego na początku przyzwyczaić.
A jak mam dwójeczkę, dojeżdżam do świata i hamuję i nie zredukuję, a mam na manualnym, przerzuci na jedynkę, ale wysprzęgli?
Przerzucie na jedynkę. Tak jest. Yy, oczywiście. Mhm. I zatrzymujesz się wtedy z hamulcem, jedynka jest cały czas wbita i jest wysprzęglona.
Okej.
Więc jakby tutaj działa to, yy, jak ty od razu startuje.
No i co, lekko dodam gazu i będzie sam ruszał.
Tak, dokładnie. Mhm. Tu oczywiście jest również tak, że on patrzy na dynamikę jazdy. Może nie to, że się uczy jazdy, ale jeżeli sobie lecisz lekkim gazem, to te biegi przerzuca w miarę szybko. Czyli gdzieś powiedzmy te trzy cztery tysiące on już ten bieg przerzuca. Natomiast jeżeli ta maneta jest wykręcona mocno, to wtedy on pozwoli Ci przeciągnąć te obroty wyżej i zmieni dopiero przy sześciu siedmiu tysiącach.
Okej.
To, co Ci polecam, to sobie spróbuj, jak będziesz sobie leciał na automacie, dwójka, gaz do końca, aż sam bieg przepnie.
Mhm.
Przepnie go w okolicach żółtego pola, czyli chwilę przed czerwonym, w okolicach sześciu siedmiu tysięcy obrotów.
Czy zależy też jaki, w jakim trybie jadę, nie?
Tak, dokładnie. Mhm. Na trybie D plus on te biegi będzie przerzucał bardziej sportowo, czyli wyżej.
Okej.
Ale lecisz dwójką do końca, gaz na maksa i wtedy on, przerzucając z dwójki na trójkę, wydaje niesamowity dźwięk, takie pam, strzał z wydechu, jak w sportowych furach. Na pewno to usłyszysz, a i później to aż się chce w kółko powtarzać, bo ten dźwięk jest po prostu niesamowity i nawet na oryginalnym wydechu przyprawia ciary na skórze, więc to jest mega, mega fajny efekt.
Okej, okej. <laughs>
Już Ci pokazuję, jak to pokrótce działa.
Mhm.
Aby maszynę odpalić, oczywiście musi być wciśnięty hamulec i czerwony guzik w dół.
Mhm.
Teraz bieg nie zadziała, ponieważ nóżka boczna jest rozłożona, czyli standardowo jak w motocyklu.
Okej, okej. Ale nie gaśnie, to dobrze.
Tak, nie gaśnie, to już nie ma siary pod sklepem, nie ma wstydu na, na mieście, na światłach, więc tutaj.
<laughs>
Wbijamy plusik, wbija nam bieg, jest jedynka.
Okej.
I teraz dodajemy gaz i maszyna startuje. Hamulec, maszyna stoi.
Okej, okej.
O nic się nie musimy martwić. I teraz, jeżeli wyłączymy zapłon, maszyna zostaje nam na biegu.
Mhm.
Czyli yy, mamy taki dodatkowy hamulec postojowy, hamulec ręczny na wzniesieniu. Jeżeli yy, teraz niestety takiej możliwości nie ma, musisz go uruchomić i wysprzęglić.
A jak wyłączyć bieg, jakbym chciał go przestawiać? Okej.
Czyli wejść minusem w neutral. Oczywiście tak. I musimy go wysprzęglić.
Okej, okej.
Teraz co ciekawe, nie ma niestety łututu.
<laughs>
Nie przegazujemy go i jest launch control, tak, żeby z dodanym gazem nie wbić biegu, żeby nie szarpnęło, więc gaz działa tak.
Okej.
cztery tysiące obrotów i odcina.
I odcina, no, no, no.
Żeby nie mieć wciśniętego gazu i wrzucić bieg, bo wtedy po prostu szarpnie, wystrzeli. W tym zakresie jest to bezpieczne, ale on oczywiście nie pozwoli tego biegu przerzucić.
A laczka już też nie spalimy na tym.
Laczka się też niestety nie spali. Kontrola trakcji na to nie pozwoli.
Ach.
Natomiast oczywiście też tutaj, tak jak i w poprzednim modelu M T dziewięć, Można wejść sobie w ustawienia i tutaj są ustawienia motocykla i te wszystkie systemy stabilizacji wyłączyć, czyli kontrolę trakcji, kontrolę slajdu, kontrolę unoszenia przedniego koła, czy backslide regulation.
Mhm, mhm.
To wszystko można sobie jednym guzikiem wyłączyć i mamy wtedy bardzo już dynamiczny i agresywny motocykl, który ślizga się w zakrętach, który będzie zrywał trakcję, no i będzie no, oczywiście mniej bezpieczny, ale na pewno będzie dużo bardziej, tak jak nakedy mają dużo więcej agresji, dużo więcej powera, jeżeli ktoś lubi sobie polatać na gumie i zrobić takiego z niego chamskiego streetbike'a.
Okej.
Jeszcze jedna informacja dość istotna, jeżeli chodzi o tryb automatyczny, on w trybie automatycznym ma trochę inne mapy. Nie są to mapy tak jak w trybie manualnym, czyli one są ułożone pod automat, żeby to płynnie działało, ale one mają ograniczoną moc. Tak jak w systemie możemy sobie wejść w ustawienia i tutaj widzimy, że na trybie street, na trybie sport możemy sobie zmieniać moc na jeden, dwa, trzy, cztery.
Mhm.
Tak, w trybie automatycznym są mapy tylko trzy i cztery.
Okej, okej.
Więc tutaj ta dynamika jest troszkę zmniejszona pod potrzeby płynnej jazdy automatycznej.
Zmiany. Mhm.
Więc tutaj jakby te funkcje będą troszkę ograniczone.
Okej.
Już sobie nie zmienimy tak jak w manualnej, ale chcemy pełną moc, przechodzimy na manual i tam sobie ustawiamy jedynkę, czyli pełną, pełną moc.
Mhm, mhm. Na manualnym jak cisnę na dwójce będzie odcinało? Czy sam będzie w końcu zmieni?
Yy, przerzuci w końcu, jak będzie już czerwony pole, tak, w końcu zmieni, tak, dokładnie. Będzie to trzymał długo i możemy sobie jechać wysokimi obrotami i on będzie wył, ale w końcu jak już przesadzimy, będzie blisko odcięcia, to on ten bieg przerzuci.
Okej.
Czyli każdy z tych trybów po trochę się łączy.
Mhm.
Automat łączy się z manualem, manual z automatem.
Okej.
No, ale zabawa jest mega. Na początku oczywiście polataj sobie na automacie, zobacz jak płynna jest ta skrzynia, jak to działa.
Mhm. Mhm.
Według mnie minusem jest to, że faktycznie skrzynia nie jest połączona z I M U, czyli z tym systemem żyroskopowym.
Mhm.
Czyli jeżeli jesteś w zakręcie i jest to długi łuk, to on potrafi ci w tym zakręcie ten bieg zmienić na wyższy. Robi to płynnie, nie ma żadnego zawahania, żadnego zabujania, ale jest taki nagle efekt, że jest bam i zmiana biegu.
Mhm.
Gdyby to było połączone z systemem żyroskopowym, to on by pewnie po chwilę tego nie zrobił. Nie wpływa to w żaden sposób na bezpieczeństwo, tylko jest to takie odczucie dość specyficzne. No ale wtedy łopata w dół, gaz do końca, wychodzisz z zakrętu pełną mocą, jeżeli potrzebujesz. Więc na pewno będziesz potrzebował chwilę, żeby się z tym oswoić. No i co? I potestuj.
Dobra.
Wszystkie ustawienia potestuj, posprawdzaj.
<laughs> Poza tym y, nic się nie zmieniło z dziewiątką.
Nie, nic się nie zmieniło, wszystko jest to samo, poza kluczykiem zbliżeniowym. Tak samo te kierunkowskazy, te tryby jazdy, wszystko, wszystko jest to samo. Też oczywiście nawigacje, tempomaty, wszystko jest tak jak było.
Mhm, mhm.
W ostatnim filmie y, mówiłem Ci o tych kierunkowskazach, że one się same wyłączają po jakimś tam ruchu, ale tutaj dokładnie działa to tak, że on się wyłącza po przejechaniu stu pięćdziesięciu metrów oraz po piętnastu sekundach.
No, no.
Czyli to nie jest zależne od ruchu motocykla, tylko to jest zależne od czasu i od przebytej drogi.
Okej. Dobra, dobra.
Czyli tak naprawdę jak zapomnisz o kierunkowskazie, to on prędzej czy później się sam wyłączy.
Sam był. Mhm.
Tylko gorzej jest w mieście, jeżeli masz uliczkę, uliczkę, uliczkę i nie zdąży te piętnaście sekund minąć, a ty jedziesz z włączonym kierunkowskazem i mylisz innych użytkowników, więc po prostu wtedy powtarzasz wciśnięcie i on się wyłącza.
I co, co zakręt jakiś? I dobra, dobra.
Wlew paliwa?
Też jest bezkluczykowy, więc podchodzisz tylko, naciskasz i on się podnosi.
O, okej.
Mhm.
Ciekawe.
Jesteś w pobliżu z kluczykiem, więc tylko musisz go nadusić i klapka się sama podnosi.
No dobra. W pobliżu znaczy jak daleko sięga?
Metr.
A, czyli już... Czekaj. Jeszcze działa?
Chwilę potrzebuję na... <laughs> Jeszcze. O, już nie działa.
O, czyli chwilę jeszcze potrzebował.
Tak, dokładnie. No, więc jest, jest okej.
Dobra. <laughs>
No i też ma tak, że jeżeli zostawisz go na zapłonie i odejdziesz od motocykla, to zacznie pikać, informując cię o tym, że nie ma, że, że zostawiłeś włączone na zapłonie, więc tutaj jest małe ryzyko, że akumulator wyładujesz.
O, fajnie, fajnie. Okej, okej.
No.
Już się cieplej robi, doskonale.
siedemnaście stopni w słońcu.
<laughs>
Masz piękną pogodę, powiem ci, jak na wrzesień, to tutaj masz mega, o, jak na październik, tak, tu masz mega fart.
No, październik.
Proszę cię bardzo, zostawiam tobie kluczyki i co?
<laughs> Dzięki.
I baw się dobrze.
Skoro ciekawą prezentację mamy już za sobą, czas rozpocząć własne testy. Czy to nowy etap ewolucji, czy tylko elektroniczny bajer? Sprawdźmy to razem, zaczynamy! Z zewnątrz wygląda znajomo. Zadziorna linia, przednia lampa w stylu Transformersów, muskularny zbiornik, typowa dziewiątka. Ale jest jeden mały detal, który już na samym starcie wywołuje u mnie dreszcze. Nie ma klamki sprzęgła. Serio, Yamaha, dlaczego? <laughs> Przecież tu powinno być coś do wciskania. W mojej głowie pojawia się pytanie, czy to jest M T zero dziewięć, czy może T-Max dziewięćset z przeszczepem od Nakeda? Hmm. Czegoś tu brakuje, co? <laughs> I tu też czegoś brakuje. Sprawdzimy, jak to działa. Jestem mega zajarany. Trochę banan, całkiem, całkiem. Spoko. <laughs> Już się na tym złapałem, już chciałem sprzęgiełko wciskać. Okej. Już mamy jedynkę wbitą. No dobra, to ruszamy. No dobra, póki co wydaje się, że działa. O, ale ta lekkość, to mi się zawsze... M T zero dziewięć pod tym względem jest po prostu super. Leciutka. Świetnie to się składa. Jak na rowerku. Nie będę ściemniał. Bałem się tego testu. Jak tylko myślałem o tym motocyklu, od razu miałem negatywne myśli. Bo przecież w takim motocyklu automat to jakiś nieśmieszny żart. Obaw miałem całą listę. Na pewno będzie zmieniać biegi byle jaka, nie tak jak ja chcę. Przecież to nie może się udać. To koniec klasycznych nakedów. Wchodzimy w erę skuterów sportowych. Dramat. Ale już po pierwszych kilometrach, hmm, zdziwienie. Prowadzi się tak samo lekko i klasycznie jak M T zero dziewięć. Nie czuję różnicy w masie, w balansie, w przyspieszeniach. Wszystko to samo, co znamy już z dziewiątki. Potem dochodzi do ciebie, że skrzynia pracuje płynniej niż niejeden quick shifter. Bez szarpania i bez zawahania. Słychać jedynie taki charakterystyczny klik.
Wbijasz bieg palcem, klik. Albo w ogóle nawet nic nie musisz robić, bo jedziesz w trybie pełnego automatu i to właśnie wtedy przychodzi największe zaskoczenie. Klik, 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 w góra, dół, góra, dół. To naprawdę działa. I nie, że po prostu działa, tylko to działa zaskakująco dobrze. Idealnie motocykl przeczuwa, kiedy powinien zmieniać bieg, a kiedy trzymać obroty wysoko. Fakt. Sam po czasie zmieni biegi, jak trzymamy na odcince dość długo, ale w moim przypadku musiałem sporo go pocisnąć na tych wysokich obrotach, by to zrobił. Po prostu nie chciał mi psuć zabawy. Ale w razie czego zawsze palcem można zrobić klik, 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 góra, dół, góra, dół, jak tylko chcecie i mu pomóc. Ale pytanie, jak poradzi sobie z trochę agresywniejszą jazdą? Chętnie to sprawdzę, ale tu mamy małą niespodziankę. Mrugające światła i od razu wiesz, że szykują się kłopoty. Na szczęście ja jeżdżę zgodnie z przepisami, więc nie ma co się martwić. No i proszę, jest pierwsza kontrola policyjna, jaką miałem w przeciągu ostatnich siedmiu lat. <laughs>
Dobry.
Dobry.
Komenda policja z Przeszkadza to w jeżdżeniu?
Nie.
Nie?
<laughs> Generalnie cały czas głowa pochylona, więc wszystko widać, a wszyscy myślą, że zasłania mi wszystko.
<laughs> Okej. Nie, no bo to tak wygląda, nie?
<laughs> Trochę tak.
Kontrola pod kątem posiadanych uprawnień.
Nie ma problemu.
Mamy duży problem z motocyklistami, że tych uprawnień nie mają.
Dobra. Nie, są, są.
To, no i dobrze, pięknie. Dobra, PESEL jakbym poprosił?
dziewięć dwa.
Pogoda ostatnia chyba już na moto.
No, a dzisiaj z Yamahy właśnie dostałem na testy, dlatego też nagrywam.
A.
Co ciekawe, automat.
O, to ciekawe. To z takim czymś chyba tego gabarytu się nie spotkałem, nie?
Ja też nie.
No. I jak tu się jedzie?
<laughs> Bardzo przyjemnie, ale nie można zrobić łutututu.
Mhm.
<laughs>
<laughs> A tym też nie można.
O.
No. A czy on w ogóle nie ma brzmienia, bo to bokser jest, to to nie, nie robi dobrego utututu.
A. No więc to, to jedyny minus. Poza tym mega fajnie ta skrzynia pracuje.
Aha.
Jak odkręcamy gdzieś tam na wyższych obrotach, automatycznie też redukuje biegi, więc mega fajnie to idzie.
Okej. Czyli normalny automacik. O, pan widzę tego. Wzorowy kierujący, bez, bezmandatowy.
Oczywiście.
Jak uprawnień się nie ma, to bezmandatowy, nie?
<laughs>
Dobra, pan Damian.
Tak.
Nawet podobny w kasku, dobra.
<laughs>
Kategoria A B jest, to też mi się podoba. A pojemność tutaj jaka jest?
dziewięćset.
dziewięćset. To też przyzwoicie. Wystarczająco, nie?
Daje radę. sto dwadzieścia koni.
No, to ten ma sto trzydzieści sześć.
Możemy się pościgać.
<laughs> Znaczy, myślę, że to i tak by wygrał.
<laughs>
To kolbryna wielka, nie? To trzysta dwadzieścia koni waży.
Ciężkie.
No. A to ile? Ze sto osiemdziesiąt?
sto dziewięćdziesiąt, no.
No.
Leciutkie, zwrotne.
No właśnie. I tej zwrotności na przykład w tym brakuje, nie?
Ja mam M T zero siedem yy, i zastanawiam się nad zmianą.
No. Okej.
I te M T zero dziewięć mi idealnie pasuje.
Ale też z automatem pan brał?
Nie, <laughs> w żadnym wypadku.
Nie, no właśnie, nie? Bo to jednak zabawa też musi być, nie? Trochę powachlować trzeba.
Dokładnie, dokładnie.
To jak w samochodzie takim tego, normalnym. To dla kobiety automat jest.
Tak, tak.
Jak ona tam nie ogarnia, to...
Można zmienić tutaj na manual i mamy tę manetkę.
To będzie wtedy Tiptronic chyba, co? Tak, no właśnie. Manetka, nie? Taka. No, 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 no.
Ale to, to nie jest ten sam feeling.
No właśnie, dokładnie. Dobra, wie pan co? Stanicznika bym poprosił i szerokiej drogi życzę.
Dziękuję. Rozmowa z panem policjantem była naprawdę miła. Pozdrawiam pana i liczę, że więcej będzie takich wyluzowanych policjantów. W miłej atmosferze się pośmialiśmy i o to właśnie w tym chodzi. Na chillku bez spiny i żyje się wszystkim lepiej. No dobra, wracamy do testu. W dalszej drodze czas sprawdzić tryb sportowy i pełne możliwości M T zero dziewięć z automatyczną skrzynią biegów. To naprawdę trzeba zaznaczać, bo jest to jakiś fenomen. Oczywiście odcinek zamknięty, a nagranie prędkościomierza uległo zniszczeniu. Włączam tryb sport i nagle motocykl przestaje robić wrażenie skutera na sterydach. Nagle ten motocykl w moich oczach zaczyna odżywać. Czuć świeży powiew technologii z dobrą zabawą. Szybko zapomniałem o jakichkolwiek obawach czy negatywnym podejściu, że przecież to jest gunwo automat. Zaczynam czuć prawdziwą frajdę z jazdy. O niczym nie musisz myśleć. Ten motocykl po prostu jedzie sam, skręca sam i czujesz się, jakbyś jeździł na dziecięcym rowerku. Trochę to dziwne. Jadąc powoli na chillku, pełna wygoda, jak na skuterze, ale gdy odkręcasz manetkę i starasz się zaskoczyć motocykl, zabawa się zaczyna. Większość jazdy miałem po prostu banana, bawiąc się tą skrzynią i tym motocyklem. Czułem, że ten motocykl jedzie tak, jak chcę, ale nie, że jestem prowadzony za rączkę. Nie, nie, nie. Nawet zacząłem bezmyślnie zmieniać biegi w górę i w dół. No bo tak, może coś się zepsuje. Sprawdźmy to. A tu ząg. Okazało się, że skrzynia doskonale sobie z tym poradziła. Nic nie szarpie, po prostu pełna płynność przy zmienianiu biegów. Nawet na jednym kole można latać bez jakiejkolwiek wiedzy czy umiejętności. Stawianie na koło nigdy nie było tak proste. Zwyczajnie się odkręca manetkę, a motocykl sam jedzie na jednym kole. Jakiś kosmos po prostu. I jeszcze system, który ci pilnuje, żebyś przypadkiem się nie wywrócił na plecy. Wheelie Control działa. Sprawdziłem. I co najciekawsze, ani razu nie pomyślałem, brakuje mi sprzęgła. Okej, kilka razy już się złapałem na to z przyzwyczajenia, że chciałem wcisnąć, ale poza tym bajka. Przetestowałem też tempomat. Działa całkiem przyjemnie. Nie wyłącza się bezmyślnie jak w K T M dziewięćset dziewięćdziesiąt. W trasie na pewno się przyda. Ten.
Nie zimno?
Nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani motocykliści.
Trochę się zgadza.
<laughs> Nie licząc rąk jest w porządku.
Nie ma podgrzewanych.
Ten nie.
No to trzeba wrzucić go.
<laughs> Testówka.
A!
Automat.
O kurde.
<laughs>
Jak się jeździ ogólnie spoko?
Jestem mega zaskoczony, ale tak pozytywnie.
To jak skuter.
No, bardzo szybki skuter, bo sto dwadzieścia koni, dziewięćset pojemności.
No ja wiem, wiem. To jest dziewiątka, tak?
No, dziewiątka w automacie.
No.
<laughs>
Zgrabniutka.
Nie, to ze sto siedemdziesiąt kilo waży, nie?
sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt.
Śmigam jak coś. Powodzenia.
Miłego.
Miłej lotki.
Dzięki.
Trzeba uważać na tych grzybiarzy, bo to jest tra- tragedia.
Ta, wychodzą, nie patrzą nawet, no.
No tragedia. Pa- Te grzyby tylko widzą. <laughs> Nic więcej.
<laughs> Dokładnie.
Miłego, hej.
Hej. Siema.
Pionę zbić, bo cię obserwuję.
<laughs> To dzięki bardzo.
Jeszcze też na M T K u śmigam.
Ja dzisiaj na testy zostałem.
No i zobacz się, kurde, ale... W automacie on jest, tak?
No.
O kurna. Jak tym się jeździ, fajnie?
Powiem ci, jestem mile zaskoczony.
Te?
Iście jest, no.
Ja się zastanawiałem nad jakimś quickshifterem, nad czymś, co nie, ale... To... What the fuck, co nie? To jest siódemka czy dziewiątka?
Dziewiątka.
Dziewiątka to no duże to jest, kurde, no właśnie.
Powiem ci, zajebiście to działa. Jest naprawdę sztos. Masz wysoko, odkręcasz, automatycznie redukuje. Wszystko jest przemyślane. <laughs> No, narka.
Dobra, nie zawracam gitary, miło mi było. <laughs>
Dzięki. Czas przyjrzeć mu się trochę z bliska. Yamaha trzyma styl. M T nadal wygląda agresywnie i futurystycznie. Całość trzyma się w klimacie miejskiego wojownika z przyszłości. Albo po prostu Transformersa. Jednym może się to podobać, a innym nie. Mi osobiście nawet się podoba. A dla nerdów trochę technikaliów z papieru. Silnik osiemset dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych z trzema cylindrami. Moc sto dziewiętnaście koni mechanicznych przy dziesięciu tysiącach obrotów na minutę. Moment dziewięćdziesiąt trzy niutonometry przy siedmiu tysiącach obrotów na minutę. Skrzynia Y A M T automatyczna z opcją manualnego sterowania przyciskami. Cena pięćdziesiąt tysięcy pięćset złotych. No cóż, elektronika swoje kosztuje. Oczywiście, jak wspomniałem, to tylko na papierze. Przez normy Euro pięć, które kastrują motocykl, niestety w rzeczywistości osiągi będą mniejsze o jakieś dziesięć do piętnastu procent. Co ciekawe, mamy możliwość zakupu tego motocykla w wersji zablokowanej na prawo jazdy kategorii A dwa.
Pan jest youtuberem?
Może. <laughs> No pewnie, dawaj.
Zrobi pan ze mną zdjęcie?
<laughs> Dłuższe ręce.
O, tu jest mój brat.
Też chcesz zdjęcie? No to chodź.
Trzymaj, zrób to.
<laughs> Dawaj telefon.
Kolejny pan.
<laughs>
Będę miał na pamiątkę.
Trzymajcie.
Dziękuję.
Miłego. <laughs> Mega szacunek chłopaki za zajawkę i pozdrowienia dla was.
Dziękujemy.
Czas na jakieś podsumowanie. Ten motocykl to idealny balans między zabawką a technologicznym potworem. Dla kogoś, kto chce mieć komfort z automatu, działa świetnie. Dla kogoś, kto nie chce rezygnować z frajdy i dobrze się bawić, też działa świetnie. Dla początkujących po prostu bajka, ale dużo się na nim nie nauczycie, więc tu bym uważał. Dla doświadczonych zaskakująco dobra opcja do codziennej jazdy po mieście.
Ale czy go kupię? To jest dopiero dobre pytanie. Śmiem stwierdzić, że mógłbym jeździć na co dzień takim motocyklem. Sporo frajdy dało mi testowanie go. Naprawdę mega się bawiłem i mogę go polecić. Może nie wszystkim, ale polecam każdemu, kto ma możliwość przetestowania go, bo może wam sporo namieszać. Pozytywnie oczywiście. Co do zakupu, niestety jest jedno małe ale dla mnie. Jest jeden poważny minus, który skreśla go na mojej liście motocykli, których chciałbym mieć. Mianowicie, nie zrobisz nim łutu tu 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 tu. Dlaczego? <laughs> I tak, wyobraźcie sobie scenariusz. Ziomek na chodniku woła: daj mu, daj mu, daj mu! A ty co? Cisza, jak w bibliotece. Oddalasz się bezszelestnie, jak upokorzony burak, który nie zrobił łutututu. Potwarz dla motocyklistów. To się nie godzi. Motocykl, który nie robi łutututu, nie ma duszy. Można byłoby tak powiedzieć w sumie. Nie, że ja tak mówię. I choć jest to naprawdę świetny motocykl, którym mega mi się jeździło, bez łutututu nie ma prawdziwej motoryzacji. Po prostu nie. Nawet jak wsadzą nie wiadomo jaką technologię Jarvisa czy cokolwiek innego z Ironmana, wyrzutnie rakiet, dobra, wyrzutnia rakiet mogłaby się przydać, ale w dalszym ciągu ta elektronika nie zrekompensuje mi tego, że nie mogę robić łutututu. Po prostu bez łutututu motocykl dla mnie odpada. Chętnie bym przetestował Hondę z e-clutchem, bo tam też jest niby automat, ale jest dźwignia sprzęgła. Można jej nie usuwać? No można. Czemu Yamaha postanowiła usunąć klamkę? Nie wiem. Może w kolejnych wersjach ją oddadzą. Może taka era nadchodzi? Kto wie? To co? Yamaha M T zero dziewięć Y A M T to hit czy kit? Jak dla mnie? To solidny hit, ale nie dla każdego. Czy jest to komuś potrzebne i jak się to sprawdzi w przyszłości? Na pewno zobaczymy. Ja jednak dalej celuję w motocykle, które mają więcej duszy niż elektroniki. A ty? Jakie masz zdanie w tym temacie? Czy motocykl w automacie to przyszłość niczym z Cyberpunka? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Niara!